Cześć, nazywam się Tomek Niedźwiecki i tym razem będziemy odpowiadać na zagadnienia dotyczące dropshippingu, które to Wy wyszukujecie w Google. To pokazuje, jakich informacji naprawdę potrzebujecie, a ja Wam na to w krótki i konkretny sposób udzielę odpowiedzi. Czy dropshipping jest legalny? Tak, dropshipping jest legalny, jest to po prostu model sprzedażowy jak każdy inny i tak jak w handlu detalicznym sprzedawca osiąga zysk z różnicy pomiędzy ceną hurtową a detaliczną. Nie ma w tym nic nielegalnego. Czy dropshipping jest trudny? Porównując do innych biznesów, obiektywnie dropshipping nie jest trudny. Wymaga jednak systematyczności i tak jak w każdej innej branży musisz poznać kilka tajników i wkręcić się w temat. Najważniejsze będzie wyszukiwanie produktów do sprzedaży. Jeśli chcesz się tego nauczyć, mam dla Ciebie przygotowany kompletny kurs na takedrop. Od wyszukiwania produktów aż do zdobywania klientów. Czy dropshipping jest opłacalny? Jeśli zrobisz to dobrze, dropshipping może być bardzo opłacalny. Dodatkowo nie ma jakiejś granicy, która w pewnym momencie Cię zatrzyma. Bo kto zakaże Ci sprzedawać jeszcze więcej? Możesz generować zyski bez końca. To już mamy omówione, więc pomijamy. Czy dropshipping ma sens? Tak, handel miał, ma i zawsze będzie miał sens, ale musisz pamiętać o kilku głównych zasadach. Przede wszystkim odpowiednio weryfikować produkty do sprzedaży, a nie na przykład tkwić w przekonaniu, że jeśli Tobie jakiś produkt się podoba, ale słabo się sprzedaje, to jest to wina dropshippingu, a nie Twojego nieumiejętnego oceniania produktów i ich potencjału sprzedażowego. Czy się opłaca? Tak jak mówiłem, opłaca się. Czy dropshipping jest legalny na Allegro? Tak, nadal to po prostu legalny model sprzedaży, jednak na Allegro jest już od bardzo dawna ciężko przebić się początkującym, przez to, że jest tam mnóstwo doświadczonych sprzedawców, a prowizje dla portalu od sprzedaży są ogromne, ale też również konkurencja między aukcjami robi swoje. Przesiadając się na własny sklep internetowy, trafiasz do klientów w wielu miejscach i swoją uwagę możesz skupić na Twoim produkcie. Rozważ bezpieczniejszą dla siebie opcję i postaw na własny sklep. Czy dropshipping działa? Tak, oczywiście, że działa i ma się bardzo dobrze. Nie macie nawet pojęcia, jak wiele różnych stron, na których na co dzień kupujecie, korzysta właśnie z tego modelu logistycznego. Zalando, Allegro czy inne sklepy posiadają swoje magazyny, ale wspierają się również dropshippingiem, a wy po prostu kupujecie w nich, więc to, czy te sklepy mają się dobrze, ocencie sami po tym, jak na przykład ma się Zalando. Te dwa mamy już omówione.
Dropshipping, jak zacząć? Najlepiej znajdź dla siebie najprostszą platformę, która da Ci gotowy sklep, bo zakładam, że nie umiesz kodować i nie zbudujesz sobie strony internetowej samodzielnie. Poszukaj chwilę, porównaj różne platformy i zobacz, gdzie dodasz produkty najszybciej i Twój sklep będzie wyglądał najlepiej. Naucz się najważniejszych rzeczy, znajdź kursy, a ja naturalnie jako twórca TakeDropa pokieruję Cię na naszą platformę, bo mamy dla Ciebie i gotowe sklepy, i świetne kursy w jednym miejscu. Nie utrudniaj sobie sprawy. Dropshipping jak działa? Działa to w prosty sposób. Ty jako sprzedawca wystawiasz do swojego sklepu internetowego produkty, zbierasz zamówienia i przesyłasz je do dostawcy, który realizuje wysyłkę towaru do klienta. Oczywiście do ceny doliczasz swoją marżę i na niej zarabiasz. To tak naprawdę prostsze niż myślisz. Jak zacząć forum? Oczywiście zapraszam na naszą grupę na Facebooku Dropshipping z takedrop. Macie tam trzydzieści tysięcy osób, które tak jak wy albo zaczynały, albo już się rozkręciły w sprzedaży internetowej w dropshippingu. Dropshipping, jak rozliczać? Dam Ci od razu rozwiązanie. Jeśli nie chcesz się z tym męczyć, wejdź do naszego inkubatora. Został on stworzony dla osób, które nie chcą lub nie potrafią prowadzić samodzielnie działalności. Przejmiemy od Ciebie większość obowiązków prawnych i na przykład realizację zwrotów. Odezwij się do mnie, a dostaniesz więcej szczegółów. W innym wypadku najłatwiej zacząć bez działalności, bo masz taką możliwość. To działalność nierejestrowana i Twój limit miesięcznych przychodów to wtedy trzy tysiące dwieście dwadzieścia pięć złotych. Fajny sposób na start, możesz dzięki temu skupić się na początku na innych rzeczach niż zakładanie firmy. Dropshipping, jak zacząć w dwa tysiące dwudziestym czwartym? Co prawda o dwudziestym piątym, ale nagrałem już o tym odcinek na swoim kanale. Dropshipping, jak zarabiać? Najlepiej sprawnie i dużo. Tak jak już mówiłem, zarabiasz na marży, którą narzucasz na produkty, a my nauczymy Cię, jak dotrzeć do jak największej ilości klientów. Gdy zapłacą za produkt wystawiony w Twoim sklepie internetowym, pieniądze trafiają bezpośrednio do Ciebie, a za część tej kwoty płacisz w hurtowni, reszta zostaje w Twojej kieszeni. Dropshipping. Jak znaleźć hurtownię? To nie jest trudne. Tak samo jak wygooglowaliście to zapytanie, tak samo wygooglujecie sobie hurtownię dropshipping. Dla ułatwienia na takedropie macie już stworzoną, gotową listę hurtowni, z którymi jesteśmy zintegrowani, co oznacza, że możecie od razu dodawać ich produkty do sklepu. Rozejrzyjcie się też na AliExpress, bo często znajdziecie tam dużo tańsze produkty z szybką wysyłką. A te tematy też już omówiliśmy. Dlaczego dropshipping nie działa? Pewnie dlatego, że coś robisz źle, ale bez stresu. Jeśli potrzebujesz wskazówek, skorzystaj z tutoriali, kursów, umów się na konsultacje.
Ale tak naprawdę zastanów się nad tym, co jest najważniejsze w dropshippingu, czyli odpowiedni produkt. Skup się na tym, żeby wybrać produkt, który będą chcieli kupić twoi klienci, a wtedy nagle się okaże, że dropshipping działa, a ty możesz rozkręcić swoją sprzedaż w oparciu o super bestsellerowe produkty. Te pytania też już omawialiśmy i jest to, przyznam, dosyć urocze, że tak dbacie o to, żeby mieć pewność, że dropshipping jest legalny. Jest legalny i naprawdę nie bójcie się tego, ponieważ to jest zwykły model logistyczny polegający na wysyłce produktu od kogoś innego niż sprzedawca, więc nie bójcie się, nie pójdziecie do więzienia. A jesteśmy tego tak pewni, że stworzyliśmy nasz inkubator, który bazuje na dropshippingu i to my ponosimy pełną odpowiedzialność, ponieważ to my jesteśmy formalnie właścicielem sklepu, w którym ty sprzedajesz i ty zarabiasz, a my zajmujemy się podatkami, prawem i wszystkim, czego moglibyście się bać, pytając o to, czy dropshipping jest legalny. Czy dropshipping jest bezpieczny? Tak, jeśli samemu nie będziesz próbować sobie zaszkodzić. Jeśli powiem Ci w kursie, żebyś na przykład nie sprzedawał nielegalnych przedmiotów, a Ty usilnie będziesz próbować to robić, to wtedy musisz się liczyć, że coś może pójść nie tak. Korzystaj z doświadczenia innych osób, słuchaj dobrych porad, bo wydeptane ścieżki są po prostu bezpieczne. Czy dropshipping jest trudny? Jak widzieliście po odpowiedzi na wcześniejsze pytania, dropshipping nie jest trudny. Jest to jeden z najprostszych modeli logistycznych do wejścia w świat e-commerce'u. Jeżeli chcecie zobaczyć inne osoby, które tak jak wy zaczynały wpisywać takie hasła w internecie, a dzisiaj sprzedają za setki tysięcy złotych, to kliknijcie tutaj i sprawdźcie historię sukcesu.